Witam widzów programu Zdaniem Przedszkolaka. Dzisiaj poznamy zdanie maluchów na temat walentynek i romantycznej miłości. Czy wy wiecie, co to są walentynki? Kto wie, niech wstanie. Kto wie, niech mi powie. Już do ciebie idę, powiesz mi, dobrze?
Ja wiem też.
Czekaj. Co to są walentynki?
Że ktoś daje sobie jakąś walentynkę.
To jest święto zakochanych.
Taki dzień, który daje się komuś coś miłego.
Co się wtedy robi w takie walentynki?
Daje się komuś prezent jakiś.
Jaki to może być prezent?
Serduszko. Można sobie dać coś słodkiego.
Komu się daje takie słodycze w walentynki?
Przyjaciółce albo koleżance, albo kolegowi. Walentynki to kiedy można też to, ktoś daje taki miły prezent komuś.
A wiesz, jaki to może być prezent?
Nie.
Walentynki to taka karteczka się napisuje takie różne napisy, jak kogoś się lubi albo chce coś napisać dla kogoś.
Co to są walentynki?
To są imieniny Walentego.
Kto to był, wiesz?
Nie.
A wiesz, kiedy to obchodzimy to święto?
Tak.
Co się wtedy robi?
Daje się komuś prezent.
Komu się daje taki szczególny prezent?
Chłopakowi albo dziewczynce. Jak ktoś się zakocha i jak już ktoś się zakocha, to weźmie ślub. Ślub. I jeszcze jak ktoś się zakocha, to może dać komuś prezent.
Co to są walentynki?
Dzień zakochanych.
Kiedy to jest, wiesz? A co się wtedy robi w te walentynki?
Daje się komuś prezent.
Powiedzieliście mi, że walentynki to jest święto zakochanych. A co to znaczy, że ktoś się w kimś zakochał?
Jak ktoś się bardzo lubi.
Kogo można tak bardzo lubić?
Nie wiem. To jest takie coś, jak ktoś do kogoś poczuje miłość.
A co to jest ta miłość?
Nie wiem.
Że tak bardzo się go lubi.
Kogo można tak bardzo lubić?
Na przykład mąż może kochać mama, albo koleżankę może kochać ktoś.
Jak ktoś się kimś zakochał, to się takie bierze takie czekoladki, co mają alkohol, a wtedy po czekoladkach może Po czekoladkach się bierze ślub.
Co to jest miłość?
Że mężczyzna się z dziewczyną zakocha.
Co to znaczy? Co się wtedy dzieje?
A wtedy dalej nie wiem.
Że się daje komuś pierścionek.
Dlaczego się daje komuś pierścionek, jak się ktoś w kimś zakochał?
No bo bardzo się go kocha.
Co to znaczy, że ktoś się w kimś zakochał?
Że ktoś komuś daje buźki.
Co to jest to buźki?
Całowanie?
Najpierw pocałunek, potem zakochanie, potem danie kwiatka.
Co to znaczy, że ktoś się w kimś zakochał?
Wtedy, kiedy się tęskni.
Kogoś kochasz, to tęsknisz za nim.
Mhm.
Ty za kimś tęsknisz? Po czym możemy poznać, że ktoś jest zakochany? Po czym możemy to poznać, wiecie? Wstańcie do góry, dobrze? Po czym możemy poznać, że ktoś jest zakochany?
Ja zapomniałam.
Po czym możemy poznać, że ktoś jest zakochany?
Jak ktoś kogoś przytuli.
Co to jest to przytulenie?
Jak ktoś kogoś tak mocno kocha.
Po czym możemy poznać, że ktoś jest zakochany?
Że nie je.
A jeszcze jakieś inne objawy też są zakochania? Po czym jeszcze możemy poznać?
Nie wiem.
Po czym możemy poznać, że ktoś jest zakochany?
Po prezentach.
Jakie to muszą być prezenty?
Laurki.
Ty narysowałeś komuś taką ładną laurkę? Po czym można poznać, że ktoś jest zakochany?
Ładnie wygląda.
A jeszcze jakieś inne oznaki są też, że ktoś jest zakochany, że ktoś się zakochał?
Można dać mu prezent.
Jaki prezent to musiałby być?
Serduszko.
Po czym jeszcze możemy poznać, że ktoś jest zakochany?
Że daje pierścionek.
Po co się daje ten pierścionek?
To jest zaręczynowy.
A co to są takie zaręczyny? Co one znaczą?
Że będzie miał ślub.
Czy wy wiecie, co to jest ślub? Co to takiego jest ten ślub? Co to jest ślub?
Że je wesele.
A co to jest wesele?
Taki bal.
Co to jest ślub?
Że ktoś się tam zakochuje na ślubu.
A dlaczego ludzie zakochani biorą ślub?
Dlatego, że się kochają.
Ty byłeś kiedyś na ślubie?
Nie. Ale na albumie moich rodziców są zdjęcia weselu.
Jak wyglądali twoi rodzice wtedy?
No, byli ładnie ubrani.
Co to jest ślub?
Jak moja mama i tata jeszcze nie urodzili, to oni biorli ślub.
I co to takiego było? Co się wtedy działo, wiesz?
Działo, bawili się i tam było wesele.
A widziałeś zdjęcia z tego ślubu?
Tak.
Jak to wyglądało?
Ja widziałem takie coś na kasecie.
Co tam się działo?
No, tańczyli i bawili się.
A pamiętasz, jak byli ubrani?
No by mój tata był przebrany, spodnie miał czarne, a koszula czarne, a tutaj miał taki kwiatek. A moja mama wyglądała na biała. Miała biała suknię i białą koszulę.
Co to jest ślub?
Że ktoś się zaręczył.
Co to jest ślub?
Ślub to takie coś, gdzie się daje obrączkę.
A co to znaczy ta obrączka, wiesz, co to jest?
Mhm. Że jak ktoś tego najbardziej kocha.
A ty byłeś kiedyś na ślubie?
Mhm.
Jak to wyglądał? Powiedz nam.
Że młoda para ma ten białą suknię, a chłopak ma ten koszulę czarną.
Się śpiewa ona temu winna.
Jeszcze jakieś inne piosenki wtedy się śpiewa?
No, gorzko.
A co to znaczy gorzko, wiesz?
Mm-mm.
A znasz jeszcze jakieś inne zwyczaje? Co się robi na ślubie?
Się całuje na stole.
Co to jest ślub?
Że mama pisze i tata takie pismo.
Jakie pismo?
Takie, że mają się ślub wziąć.
A dlaczego chcą wziąć taki ślub?
Bo chcą się ożenić.
Dlaczego?
Bo się kochają.
Czy ktoś z was był już kiedyś zakochany? Ty byłaś już zakochana?
Tak.
Kiedy to było?
Już dawno, dawno temu.
A powiesz nam, w kim byłaś zakochana?
W Nikusiu.
A skąd wiesz, że byłaś wtedy zakochana?
Bo jak ja go zobaczyłam już dawno, to ja się w nim zakochałam.
A co ci się w nim tak mocno podobało?
On się ładnie ubierał. No i jeszcze on się ze mną bawi.
Czy ty byłaś już kiedyś zakochana?
Tak.
Kiedy to było?
W niedzielę.
Ja słyszałam, że ty już miałaś chłopaka, to prawda?
Tak.
Kto to był?
Kuba.
Dlaczego się w nim zakochałaś?
Bo był miły.
Co można robić z takim chłopakiem swoim?
Spać z nim.
Czy wy wiecie, co to jest randka? Co to takiego jest taka randka?
Ten, że idą na randkę, ten ludzie, którzy są w kimś zakochani i wtedy jedzą kolację.
Co to jest randka?
Że ktoś jest, że ktoś z kimś się zakochał.
Co można robić na takiej randce?
Można pić wódkę.
Co to jest randka?
Że ktoś się z kimś umówi.
I gdzie mogą wtedy pójść razem?
Do kina.
Co to jest randka?
Że można się pocałować.
Można gdzieś wyjść samemu.
Nie trzeba się z kimś umówić na randkę?
Można się umówić z kimś na randkę.
Z kim na przykład?
Z jakimś chłopakiem.
I co się wtedy robi na takiej randce? Gdzie można pójść?
Do parku.
Co jeszcze można robić na randce?
Mogą się trzymać za ręce.
A z kim się chodzi na takie randki?
Z chłopakiem.
To musi być jakiś wyjątkowy chłopak?
Tak.
Jaki?
Taki chłopak, w którym można się zakochać.
To takie coś jak
Co można robić na randce?
na randce jest dziewczyną taki chłopak i tam i idą gdzieś na randkę.
Gdzie można na taką randkę pójść?
No, zjeść coś razem albo coś innego zrobić.